Cześć, w tym filmie pokażę, jak stworzyć wirtualnego hosta w Apache na Linuxie. Więc tak, aby stworzyć wirtualnego hosta w Apache na Linuxie, przejdziemy sobie w terminal. I tak, na początek musimy się oczywiście upewnić, że nasz Apache jest zainstalowane i działa. Można to zrobić za pomocą polecenia sudo systemctl status Apache dwa w ten sposób. Oczywiście musimy wpisać nasze hasło. I teraz tak, jak widać, jest running, jest enabled, czyli działa. Jeżeli ktoś nie wie, nie ma zainstalowanego, no to może sobie obejrzeć film, jak zainstalować Apache dwa, nagrałem taki film. Jeżeli komuś ktoś ma zainstalowane, ale na przykład ma tutaj gdzieś disabled albo stopped, no to może sobie użyć polecenia sudo systemctl albo start, to przetestować, albo enable i Apache dwa, wtedy powinno się naprawić. Ewentualnie jeszcze można zrobić restart, ale tak, my przejdziemy już do tworzenia tego wirtualnego hosta. Więc na początek stworzymy sobie katalog dla nowej strony, czyli stworzymy sobie mkdir minus p i stworzymy go w takim katalogu, gdzie się domyślnie przechowywuje strony, czyli www, na przykład my site kropka local w ten sposób. I damy sobie tutaj public H T M L. W ten sposób można to zrobić. I teraz tak, musimy nadać uprawnienia mm, dla tego katalogu, który sobie stworzyliśmy, czyli sudo chown po pierwsze, czyli musimy sobie ustawić właściciela i grupę. To sobie damy na user w ten sposób i user. I teraz tak, tu dajemy var www i mysite kropka local i to, co sobie wpisaliśmy wcześniej, czyli public H T M L, H T M L. Można sobie tu uzupełniać tabem, tak jak ja to robię, będzie szybciej i wygodniej. I teraz musimy zmienić uprawnienia, czyli sudo chmod minus r siedem pięć pięć slash var slash www znowu slash mysite kropka local. To zmienimy sobie dla całego mm, folderu w ten sposób już. I teraz tak. Musimy stworzyć sobie plik index kropka H T M L, który będzie nam się wyświetlał na tej stronie. Czyli stworzymy sobie go nano i znowu var www mysite kropka local <clears throat> public H T M L i tu sobie stworzymy index standardowo kropka H T M L. Klikniemy Enter i teraz tak. Możemy sobie tu napisać jakiś prosty kod H T M L-owy, chociaż nie jest to konieczne, mógłbym po prostu napisać jakieś coś i by to też było widoczne. No ale tak. Stworzymy sobie jakieś body może. Body.
W ten sposób i damy tutaj po prostu jakiś nagłówek zwykły pierwszego stopnia. Strona działa. W ten sposób zamykamy to i możemy to zapisać. Zapisujemy, klikając kontrol O na klawiaturze, Enter i kontrol X. I teraz tak. Teraz musimy przejść do katalogu y, sites, sites, sites available, czyli C D etc apache dwa slash sites available, coś takiego. I musimy stworzyć sobie tutaj plik e, e, kropka conf. Tutaj są pliki kropka conf domyślne powinny być. My ich nie będziemy używać. Domyślnie ten jest odpalony. My go zaraz wyłączymy chyba. I bo chyba będzie najprościej tak zrobić, żeby go wyłączyć i aktywować ten, który stworzymy. Więc tak sobie zrobimy. Czyli stworzymy sobie tutaj tak sudo nano my site kropka local kropka conf. I teraz tak, będziemy tu musieli stworzyć sobie rzeczy dla naszej strony, czyli zaczynamy od virtualhost, host i robimy coś takiego. To sobie możemy zamknąć na samym końcu też. Host i to zamykamy. Ok. I teraz musimy sobie tu wpisać rzeczy. Pierwszą rzeczą jest serwer admin. Tu możemy sobie dać na przykład coś, co przypomina maila, na przykład jakiś admin małpa my site kropka local. Tutaj sobie dobimy ServerName i na przykład ServerName to będzie po prostu mysite kropka local. W ten sposób. Ok, to działa. Czy nie zrobiłem tu żadnego błędu? Nie, chyba nie zrobiłem. ServerAlias. Damy sobie to jest to samo, tylko musimy sobie dać po prostu W W W z W W W na początku, żeby to, żeby W W W też nam działało. Czyli alias w w w kropka my site kropka local, tak jak wyżej. I teraz tak, DocumentRoot. DocumentRoot to jest miejsce, gdzie mamy plik startowy, że tak powiem, który będzie się odpalał. To jest to miejsce, gdzie stworzyliśmy ten indeks H T M L, czyli dokument, DocumentRoot to jest var www mysite kropka local slash public podłoga H T M L.
I teraz tak, moglibyśmy tutaj jeszcze po slashu dać nazwę pliku, ale e, Apache jest skonstruowany tak, że ono domyślnie bierze plik, który się nazywa index kropka H T M L. Że my stworzyliśmy tam plik, plik index kropka H T M L, no to nie musimy tego pisać, bo nawet jeżeli by tam było pięć plików, to on i tak domyślnie weźmie ten plik index kropka H T M L. Więc tak, to mamy. I teraz możemy sobie zrobić customowe logi. Nie jest to konieczne, mogą się one zapisywać w zwykłych logach Apache, no ale sobie możemy to stworzyć, czyli dolar i tak, y, Apache podłoga log podłoga dir i teraz tak, y, slash my site kropka local podłoga na przykład error kropka log w ten sposób. I to samo sobie musimy stworzyć, musimy stworzyć custom log w tym momencie, czyli tak, Apache podłoga log podłoga dir znowu slash my site kropka local mm, tak, kropka local podłoga access na przykład, nie tak, tylko podłoga access kropka log i combined. Na koniec combined w ten sposób. Tak. I to nam powinno zadziałać. Zaraz przetestujemy, to sobie mogę w sumie zrobić w ten sposób. O, żeby było ładnie. I to yy, ogólnie chyba powinniśmy jeszcze przy każdym zrobić cztery spacje, mi się wydaje, żeby to zadziałało na pewno. Chociaż tego nie jestem pewien, można by było spróbować i zostawić to w ten sposób. Czyli tak, zapisujemy to teraz. Control O, Enter, Control X. I teraz tak. Włączymy sobie to. Musimy użyć polecenia A dwa, czyli A dwa N, czyli Apache to Enable, site i nazwę naszego pliku, czyli mysite kropka local, mysite local kropka conf. Klikamy Enter. I teraz tak, ważne jest, żeby zrobić re, e, reload naszego Apache. My teraz tego jeszcze nie będziemy robić, ponieważ sobie od razu wyłączymy A dwa dissite to zero zero default, czyli to sobie wyłączymy i teraz zrobimy sobie reload, e, aby zobaczyć, czy, czy to działa. Czyli, albo może zanim zrobimy reload, w ogóle sprawdzimy, czy nasz config jest poprawny, nie zrobiłem żadnego błędu w pisowni, czyli Apache dwa C T L config test w ten sposób. E, jak widać, jest syntax OK, więc wszystko działa poprawnie. Więc teraz robimy sobie ten restart. E, restart Apache dwa. Restartujemy, zadziałało.
I teraz tak. Mm, możemy zrobić sobie, dodać do naszego pliku etc host. Czyli tak, edytujemy sobie plik jeszcze nano etc host w ten sposób, klikniemy Enter i tu w tym miejscu mamy localhost local, local domain. Yy, możemy to zmienić na mm, po prostu my site kropka local. Zapiszemy to znowu Ctrl O, Enter i Ctrl X. I teraz tak. W momencie, gdy teraz odpalimy sobie przeglądarkę, nasza strona powinna zadziałać. Czyli odpalimy sobie Firefoxa. Mm, H T T P dwukropek, teraz tak slash my site kropka local. Jak widać, mamy komunikat, że strona działa, czyli wszystko jest ok. I w ten sposób można sobie stworzyć y, wirtualnego hosta mm, na Linuxie. Y, jeżeli film się podobał, może zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne odcinki.